Gdy pokój jest na świecie, gdy nie ma na nim wojny, szczęśliwie rosną dzieci, bezpiecznie i spokojnie. Rolnicy sieją zboże, murarze wznoszą miasta, a każde dziecko może w pokoju żyć i wzrastać. Dlatego całą duszą, codziennie, na każdym kroku, dziś wszyscy walczyć muszą o wielki skarb, o pokój. W historii Polski tak się składa, był kiedyś ponad wiek niewoli. 11 listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił. I wtedy myśl powstała taka, że przez szacunek dla przyszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostał Dniem Niepodległości.
Polsko kochana, dziś święto Twoje, dlatego właśnie z flagą stoję. W hołdzie żołnierzom, w hołdzie wolności, w hołdzie poczucia ludzkiej godności. Biało-czerwona flaga powiewa.
Bardzo proszę o powstanie. Odśpiewamy teraz wszyscy hymn polski. Baczność. Jeszcze Polska
Nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca się wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Spocznij.
Tym, co zmarli Za ojczyznę hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole, to, że tylko z kart historii poznajemy dziś niewolę. Cofnijmy się w czasie, przypomnijmy sobie, jak to wszystko było, co się wydarzyło. Trzy państwa się zebrały, kraj nasz podzieliły, niezależnej Polsce rządy narzuciły. Austria, Prusy i Rosjanie Polskę z mapy wymazały, urzędy i szkoły ludźmi swymi obsadzały. Mowę nam zabrano, polskie obyczaje, ale Polak patriota tak łatwo się nie poddaje.
Bywaj, dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła. Idę za kraj walka, walczył wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. Powtórz czas za wokół, powtórz sercem bicie, po wiezieniach wniósł, a ojczyźnie życie. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka. Niepodległość Polski to twoja rywalka.
Czuję tobą, Polka, ojczyzna w potrzebie, nie pamiętaj o mnie, nie oszczędzaj siebie, kto nie zna jej cierpień i głos jej przytłumi, nie godzien miłości i kochać nie umie.
Żegnaj nam, żegnaj, droga kraino, żegnaj nam kraj kochany. Niech dzisiaj jeszcze krew i łzy płyną, niech się upoją tyrany.
Bo my tej wielkiej pani, co leje krew obficie, jesteśmy ślubowani. Na śmierć! Na twarde życie!
Rozdzielił nas mój bracie, zły los i trzyma straż, dwóch wrogi sobie szańca, patrzymy sobie w twarz.
W okopach pełnych jęków, słuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie, ja wróg twój i ty mój wróg.
Las płacze, ziemia płacze, w pożarach stoi się, a ty wciąż mówisz do mnie, to ja twój brat, twój brat. O nie myśl o mnie, bracie, śmiertelny idąc bój i w ogniu moich strzałów, jak rycerz mężnie stój.
A gdy mnie ujrzysz z Od razu bierz na cel i do polskiego serca moskiewską kulą strzel. Bo wciąż na jawie widzę i co noc mi się śni, że ta, co mi zginęła, wyrośnie z naszej krwi.
Rozkwitały białe pęki róż. Wróć, Jasieńku, wróć z wojenki, wróć. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Przekwitały białe pęki róż. Przyszła wiosna, lato, jesień już. Nic ci nie dam, mój Jasienko, nie. Gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. W pustym polu zimny wicher tnie. Już nie wróci mój Jasienko, nie. Śmierć królowo wzięła krwawy łup. Zakopali mego Jaśka w ciemny grób. Ponad 100 lat trwania upokorzeń, męki pod obcym zaborem całej tej udręki. Wielkie trzy mocarstwa w końcu się skłóciły i walkę zawzięto ze sobą stoczyły.
Straszne to były wojenne znoje. Stargał człowiek buty, stargał zdrowie swoje. Z siwych mundurów pozostały szmaty. Człowiek niegolony i jak zwierz kosmaty.
Smutne groby bez nazwiska, nad którymi krzyż połyska. Z białej brzozy uciosany, równiejący zapomniany krzyż. I pierwsza brygada się wtedy zrodziła, o ojczyznę utraconą z honorem walczyła.
Dla Austrii i Niemiec wojna już przegrana, w Rosji rewolucja, w Polsce wolność odzyskana. 11 listopada w roku 1918 następuje koniec zaboru obcego. Znów na mapie świata polskie państwo gości. Nikt nam nie odbierze już niepodległości. Dumny biały orzeł ściany nam ozdabia.
Dumnie polskie dziecko światu opowiada.
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto.
I me serce się raduje, że obchodzę Polski święto.
Niepodległość, trudne słowo, może ono znaczyć coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy?
Kto mi wytłumaczy?
Tak, to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz.
Łatwo je zrozumiesz.
Uwięziony tak nie śpiewa, bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony tak nie śpiewa, bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Czasem ktoś ci nie pozwoli cieszyć się swobodą i zamieszka bez pytania w twoim kraju z tobą, potem bardzo się panoszy. Rządzi i wymaga, wreszcie mówi, że tak lepiej, że tobie pomaga. Uwięziony tak nie śpiewa, bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Ja spotkałam
Zrozumiała słowa najważniejsze. Niepodległość znaczy wolność słowa najpiękniejsze. Niepodległość znaczy wolność słowa najpiękniejsze.
Dziękujemy bardzo serdecznie małym artystom. Na pewno każdy z nas oczarował wdzięczność, proszę gorące, gorące brawa. Proszę Państwa, nasi mali.